A więc cześć, siemanko, z tej strony Bartosz cztery K, a dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. Yy, ogólnie pokażę wam, jak zagrać nowym skinem do Nity z, hi z Hibanita. To ogólnie musicie w tym samym czasie nacisnąć strzałkę w bok i wypróbuj. Właśnie tak. I zagracie nowym z Hibanita, Shibanita, czy jak to tam się nazywa, nawet nie wiem. Ogólnie fajny jest ten skin. No, także to by było na tyle. No i papa.